Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, zapraszam Was na czytanie bezterminowe, miłosne, na kolejne 3 miesiące, czyli w momencie, w którym odczytacie, odsłuchacie to czytanie, czy dziś, jutro, czy za miesiąc, no to będzie ważne na kolejne 3 miesiące. Wodnik, czytanie miłosne, zaczniemy od singli, a później zobaczymy, co ciekawego u wodników, które są w związkach. Kochani, oczywiście pamiętajcie, jeśli wszystko w związku jest ok, to wszystko jest dobrze, to nie szukajmy nic na siłę, nie ma co się doszukiwać czegoś, czego nie ma. Weźcie sobie to, co Wam będzie po prostu rezonować. Kochani, zobaczymy, co ciekawego u singli. Na początek wodnik single. Już patrzymy, co dobrego u Was. Słuchajcie, szykują się jakieś dobre zmiany, jeśli chodzi o wodników singli, ale chyba dopiero za jakieś 3 miesiące. Pod koniec po prostu, bo tutaj, słuchajcie, jest coś jeszcze do wyjaśnienia, że tak powiem, z poprzedniego życia. I już mówię Wam, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Słuchajcie, to, co mi pierwsze przyszło w ogóle, jeśli jest taki wodnik singiel, który przechodzi przez rozwód lub przechodzi przez jakieś sprawy prawne związane z poprzednim partnerem czy partnerką, zwłaszcza, słuchajcie, jeśli partner lub partnerka albo Was oszukał, albo był agresywny fizycznie czy psychicznie i jest jakaś sprawa, która się toczy, czy to jest sprawa karna, czy to jest sprawa rozwodowa, czy coś takiego. Słuchajcie, no to sprawiedliwość, że tak powiem, go dosięgnie. Cokolwiek by to znaczyło, czy to jest sprawiedliwość właśnie sądowa, czy to jest sprawiedliwość karmiczno-energetyczna, to ta osoba, słuchajcie, że tak powiem, no po prostu sprawiedliwości stanie się zadość. Słuchajcie, jeśli to wy, wodniki, byliście taką osobą, która kogoś tam skrzywdziła, no to może no to wróci to do Was po prostu w najbliższych 3 miesiącach. Ale ja mam wrażenie, że to jest bardziej wiadomość dla kogoś, kto przechodzi przez to jako ta osoba, która była w jakiś sposób ofiarą po prostu. Kochane wodniki, <clears throat> na początku, przez 3 miesiące waszego singlowego życia jeszcze, ja bym powiedziała, że zostawiacie, słuchajcie, macie wokół siebie dużo kobiecej energii i być może musicie tą kobiecą energię wykorzystać, poznać ją, wrócić do niej być może, po to właśnie, żeby coś zmienić, żeby mieć siłę do tego, żeby Jako singiel dokonać jakiegoś wyboru i zmienić swoje życie. I słuchajcie, jeśli chodzi o tą kobiecą energię, no to oczywiście księżyc, tak? Księżyc jest kobiecą energią, wszystko co związane z księżycem, z romantyzmem, z mistycyzmem, z naszą mamą, z naszą babcią, więc być może trzeba wrócić jako kobieta. Musicie wrócić do tego początku, do mamy, babci, do waszego rodu i czerpać tą kobiecość stamtąd. I wtedy, jak zaakceptujemy swoją kobiecość, zaakceptujemy to, to jest łatwiej iść przez życie w taki sposób. Może to jest dla kogoś ważna wiadomość. I kochane wodniki, to co mi się pokazuje przede wszystkim, to rzeczywiście za jakieś 3 miesiące może się pojawić ktoś bardzo poważny już w waszym życiu. Ktoś, z kim jak najbardziej możecie stworzyć rodzinę. Może to być rodzina, w której będziecie mieć dzieci, będziecie mieć wnuki w przyszłości. Zakończy się ten związek małżeństwem i tak naprawdę długim, fajnym życiem. Ale jednocześnie, słuchajcie, jeśli jesteście w takim wieku, że na przykład już nie chcecie dzieci lub w ogóle nie chcecie dzieci, to również to jest karta, która mówi o fajnym związku, w tak zwanej, wiecie, rodzinie patchworkowej być może. Ale słuchajcie, to jest pozytywna, fajna karta związków. Natomiast w międzyczasie są do podjęcia decyzje, które mogą być bardzo poważne, które mogą być takie, które zmieniają wasze życie, bo wy fizycznie musicie coś zmienić w życiu, żeby móc pójść do przodu. Czyli właśnie przeprowadzamy się, kończymy to, co było w przeszłości, zamykamy ten rozdział i tak jak mówię, fizycznie trzeba coś zrobić. To nie jest tylko emocjonalne zakończenie, ale również fizyczne. Zamykamy drzwi od mieszkania, przeprowadzamy się, idziemy dalej. Kochani, <clears throat> ale to jest tak jak mówię, to jest bardzo pozytywna, bardzo fajna energia. To, co macie, kochani, jeśli chodzi o kartę od wyroczni, to macie intensyfikację, czyli wszystko to, co robicie, róbcie na 100%. Róbcie jeszcze bardziej niż mielibyście robić. To, co sobie wyobrażacie, manifestujecie, manifestujcie jeszcze bardziej, z jeszcze większą intensywnością. Kochani, bardzo pozytywne karty tak naprawdę. No i wodniki. Wodniki, które są w jakimś tam związku. Słuchajcie, zobaczymy, co dobrego u Was. Co dobrego u wodników, związkowców tak zwanych. Co Was fajnego czeka przez najbliższe 3 miesiące. Lub niefajnego, również może tak być. Karty, słuchajcie, pokazują różne sprawy, i fajne, i niefajne. <clears throat> Przepraszam, już rozgadałam się i słuchajcie trochę... Słuchajcie, wodniki, macie bardzo ziemską energię. Bardzo ziemską, taką, ale pozytywną, pozytywną energię. Słuchajcie, kochani, wodniki, które są w związkach, Ja mam wrażenie, że się plotki jakieś pojawią, także uwaga na plotki w najbliższym czasie. No właśnie. Słuchajcie, może być tak, kochane wodniki, związkowcy, że w najbliższym czasie pojawi się ktoś z waszego życia, z kim już kiedyś byliście, z kim już kiedyś się bujaliście, że tak powiem. To jest osoba, słuchajcie, bardzo często to jest albo były chłopak, albo były partner, ale to jest taka osoba, z którą byliśmy na przykład w czasie studiów, byliśmy w czasie liceum, byliśmy w czasie podstawówki, gdzie to była, wiecie, taka pierwsza miłość, taki romantyzm, coś fajnego. I słuchajcie, dlatego mówię, że uważajcie na plotki, bo wy macie fajny związek ze swoim mężczyzną, ze swoją kobietą. To jest związek, gdzie wy jesteście, albo macie faceta cesarza, mężczyznę cesarza, czyli to jest naprawdę taki mężczyzna, który zajmuje się wszystkim, który swoją energię daje do rodziny i jest fajnie, albo wy jesteście tym cesarzem, czyli właśnie zajmujecie się kobietą, zajmujecie się domem. I słuchajcie, może być tak, że rzeczywiście kobieta wodnik spotyka przez przypadek, i to rzeczywiście jest przez przypadek kogoś z poprzedniego życia, że tak powiem. Jak jest, słuchajcie, spotkanie klasowe czy coś takiego, to już na pewno. I słuchajcie, zaczynają się plotki, zaczynają się zdjęcia w internecie, zaczynają się jakieś niestworzone historie, więc uważajcie na to, dlatego że to jest, słuchajcie, tylko i wyłącznie plotka. Tutaj nie ma nic, nie ma drugiego dna, ale ludzie bardzo często lubią to drugie dno, że tak powiem, wynajdywać. I może to zachwiać trochę, słuchajcie, waszym domem. Może to, słuchajcie, zwłaszcza jeśli jesteście na takim etapie związku, gdzie na przykład przeprowadzacie się gdzieś, szukacie nowego mieszkania, szukacie jakiegoś nowego gruntu pod nogami i nagle ktoś wyskakuje i takie plotki zaczyna rozsiewać. Dlatego, słuchajcie, uważajcie na to. Po prostu na to uważajcie. Może to być, słuchajcie, tutaj jest taka porada, żebyście przede wszystkim szukali balansu, szukali równowagi w ziemi, czyli albo dosłownie uziemić się, czyli pochodzić sobie na ziemi, na trawie, na piasku, gołymi stopami i oddać tą energię, wziąć do ziemi i zabrać tą energię fajną, uziemić się w taki sposób. Albo po prostu, wiecie, urządzać swoje mieszkanie, przemeblować swoje mieszkanie, nie zwracać w ogóle uwagi na to, co się dzieje, że tak powiem, dookoła. No i słuchajcie, przede wszystkim poszukać tego balansu, nie przejmować się kobietą, która może właśnie te plotki rozsiewać. A ta kobieta, słuchajcie, to jest bardzo zazdrosna kobieta, to jest kobieta, która Wam zazdrości przede wszystkim statusu majątkowego, pieniędzy, która Wam zazdrości Was, więc tutaj na to uwaga. Bardzo zawistna kobieta. Słuchajcie, jeśli macie taką wokół siebie, to po prostu uwaga. Uwaga na to, żeby nie zniszczyła albo nie próbowała zniszczyć czegoś, co po prostu sobie wypracowaliście ze swoim partnerem czy partnerką. I kochani, Karta balansu, karta równowagi. To jest karta, która mówi o tym, że ten balans jest, nie pozwólcie go zniszczyć. A jeśli go nie ma, to bardzo łatwo go odnajdziecie. Kochane wodniki, wszystkiego dobrego. Niech się dzieją piękne rzeczy w waszym życiu przez najbliższy czas i w ogóle. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach, moi drodzy.